Najnowocześniejszy bank świata, super kozacki sejf. Właściciele postanowili przetestować zabezpieczenia. W tym celu zaprosili najbardziej znanych złodziei świata z Francji, Stanów, Niemiec i dwóch przypadkowych Polaków. Dla każdej ekipy postanowili zgasić światło przed sejfem na pół minuty. I jeśli po zapaleniu światła sejf będzie otwarty, ekipa może zabrać zawartość. Pierwsi próbują Francuzi, światło się zapala, nie udało się. Drudzy Amerykanie, światło się zapala, nawet sprzętu nie zdążyli wyjąć. Trzeci Niemcy, światło się zapala, nic, kolej na Polaków, światło gaśnie, mija pół minuty, próbują zapalić światło, nic, próbują po raz kolejny, nic, z mroku słychać tylko cichy szept. Kurwa Stefan, mamy tyle hajsu, na cholerę ci jeszcze ta jebana żarówka. To już koniec kawału. Chcesz więcej śmiechu? Kliknij subskrybuj i włącz dzwoneczek kawałek kawału. Masz świetny kawał? Wrzuć go w komentarz. Dzięki i do następnego.